No i trzeba wchodzić. Jak się dziewczyny wchodzi? Leży! Nowy sprzęt! Nowy sprzęt! Aaaa! Nie ma opcji. Szkoda nogi. Jak wam się podoba Tomka trasa? Ale bardzo wam się podoba? Ale taka fajna rowerowa, nie? Wspaniale. Cześć. Lidzia, podchodziło się jak? Fajnie? Podobało ci się?
Chyba żartujesz, jak
No co?
Nie, nie podobało ci się?
fajnie.
Krócej,
Nie, nawet, nawet mój biceps tu nic nie pomoże.
krócej się podchodziło niż na wodzie wczorajszym.
Cholery.
A twój biceps pomoże, Tomek?
Komu?
Pomógł. Mhm.
Przed wywrotem.
Tomkowi biceps
Kasiu,
Nie zrób siku,
pomógł.
Kasiu, czy twój biceps ci pomógł?
jeszcze się nakręci.
Widzisz?
Gosi biceps pomógł.